Program W Punkt. Witam Państwa raz jeszcze bardzo serdecznie. Katarzyna Gójska i zgodnie z zapowiedzią pan ambasador Tomasz Szatkowski, ambasador Rzeczpospolitej Polskiej przy NATO jest już z nami. Państwo widzą pana ambasadora. Mam nadzieję, że się będziemy też dobrze słyszeć. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie. Mam nadzieję, że się słyszymy.
Tak, słyszymy się bardzo dobrze i widzimy się, wszystko jest w porządku.
Państwa słyszymy.
Panie ambasadorze, jak pan patrzy na wydarzenia, które w ciągu weekendu błyskawicznie się rozpoczęły w Federacji Rosyjskiej? Można powiedzieć, że i błyskawicznie się zakończyły. Amerykańska prasa pisze o tym, że Putin utracił kontrolę nad częścią państwa, że część elity władzy Federacji Rosyjskiej w tej chwili poszukuje jego następcy, ale jak pan to widzi, no, będąc w tym miejscu, czyli przy kwaterze głównej Paktu Północnoatlantyckiego, jakie to niesie wyzwania dla naszego bezpieczeństwa?
No, to wyglądało jak pilot sensacyjnego serialu, który bardzo dobrze się rozwijał, ale wbrew początkowym zapowiedziom końcówka tego pilota nie była tak emocjonująca jak jego początek, chociaż rzeczywiście, można powiedzieć, został z nami pewien tak zwany cliffhanger, czyli zawieszenie akcji, bo następne odcinki mogą jeszcze nastąpić. I tak jak grupa Wagnera pełni do tej pory w Afryce funkcję de facto swego rodzaju pasożyta na systemach tamtych państw, tak oczywiście pełniła negatywną rolę na Ukrainie, gdzie była rzucana, no to swego rodzaju, można powiedzieć, SS Dirlewanger z rosyjskiego zgrupowania. Mówię tutaj SS Dirlewanger, czyli nawiązuję do tej niesławnej formacji SS, która była złożona z kryminalistów, która między innymi tak okrutnie się zasłynęła swoim działaniem w trakcie Powstania Warszawskiego. No to też grupa Wagnera, można powiedzieć, powieliła pewien patent niemiecki z drugiej wojny światowej na użycie kryminalistów w trakcie kampanii wojskowej, ale no właśnie mamy kolejną odsłonę i w tej odsłonie ten trzon grupy Wagnera ma się przenieść na Białoruś, już się w zasadzie przenosi. I jest to sytuacja rzeczywiście bardzo niebezpieczna, bo można powiedzieć, grupa Wagnera w taki sposób pozostaje w jakiś sposób w tym systemie rosyjskim, systemie władzy. Jest jednym z satelitów, jakichś elementów równoważących ten cały system władzy. No, Aleksander Łukaszenka jest również jego jakimś systemem i może być używana, ale to zarówno przez Łukaszenkę, ale również przez system rosyjski w jakiś sposób. I pamiętajmy, że grupa Wagnera Zasłynęła bardzo niekonwencjonalnymi działaniami w Afryce, gdzie było ją stać na pewne działania, na których nie stać byłoby innych formacji zbrojnych, ale także ten rajd na Moskwę pokazuje, że to jest grupa osób, grupa bojowników, najemników zdolnych do różnego rodzaju działań, więc na pewno posiadanie tego rodzaju nowego sąsiada na Białorusi na pewno będzie nam, będzie kolejnym powodem do czujności, do tego, aby wzmóc nasze wysiłki.
No właśnie, panie ambasadorze, moje pytanie zmierzało właśnie w tym kierunku, bo to ze strony Białorusi Moskwa organizuje atak na granice państw NATO, czy to na granicę Litwy, no ale przede wszystkim wszyscy te sceny doskonale pamiętają, na granicę Rzeczpospolitej Polskiej. My jesteśmy w tej chwili no, w innej oczywiście sytuacji niż w połowie 2021 roku, kiedy ta granica w zasadzie była granicą no, bez takiej ochrony fizycznej, szczelnej. Ale czy to nie jest sygnał, ta obecność Grupy Wagnera na Białorusi, czy to nie jest sygnał, że jakieś działania prowokacyjne, być może już w ogóle inaczej organizowane, być może bardziej agresywne, mogą się odbywać? No wtedy rozumiem, one też, no, teraz atakowali migranci, którzy byli przedstawiani w polskich mediach jako biedni ludzie. No teraz mogą atakować zbrodniarze z grupy Wagnera, którzy, a Białoruś powie, no nie panujemy sami, mamy z tym problem, nie wiadomo co robią. Nie jesteśmy w stanie ich kontrolować.
No właśnie, myślę, że pani dyrektor to bardzo dobrze opisała. Z jednej strony mamy do czynienia z tym, że na Białorusi będzie gościć formacja wojskowa z bardzo dużym doświadczeniem wojskowym, ludzie, którzy są bezwzględni i zdolni do ryzykownych działań. Z drugiej strony mamy taką sytuację, w której różnego rodzaju ośrodki, w tym szczególnie Moskwa, może tak naprawdę pozwolić sobie na działania, w których może zaprzeczać temu, że za nimi stoi.
No tak, no Władimir Putin powie, że sam miał z nimi problem chwilę temu.
No właśnie. I to jest rzeczywiście ryzykowna sytuacja, którą będziemy musieli śledzić i z której będziemy musieli wyciągać wnioski w krótkiej perspektywie.
I no właśnie, będziemy musieli, Polacy rozumiem, my będziemy musieli, będzie musiała wyciągać takie wnioski też Litwa, bo to być może też ich będzie dotyczyć, ale czy NATO też właśnie patrzy na to nowe zagrożenie w taki sposób, że być może pojawia się, no jednak liczna, bo te 20, no nikt dokładnie nie wie ile tysięcy tych ludzi, no ale nawet jeżeli to by było 10 tysięcy ludzi no po pierwsze bezwzględnych, a po drugie z doświadczeniem bojowym, to jest duża siła, która no może destabilizować lokalnie sytuację na granicy państw NATO.
Nawet kilka tysięcy, tak. Oczywiście, tak jak powiedziała pani redaktor, Polska już jest czujna, można powiedzieć, od prawie 2 lat, gdy trwa ta operacja hybrydowa na naszej wschodniej granicy. Zbudowaliśmy tą specjalną konstrukcję, która ma uniemożliwić swobodne przekraczanie granicy tym nielegalnym grupom, ale ona może być niewystarczająca wobec tak dużej, uzbrojonej, zorganizowanej grupy, więc na pewno będziemy musieli przemyśleć te środki, które już przedsięwzięliśmy. Podobne działania na pewno będzie musiała przedsięwziąć Litwa i będziemy jednocześnie musieli przekonywać i pokazywać sojusznikom, jak groźna jest to sytuacja. Dziś mieliśmy już do czynienia z pierwszym briefingiem na ten temat w kwaterze głównej, gdzie Rada Północnoatlantycka pochylała się właśnie nad wnioskami z tego, co wydarzyło się dzisiaj na Białorusi. Trzeba powiedzieć, że w trakcie weekendu na Białorusi, a trzeba powiedzieć, że dzisiaj wciąż mamy więcej niewiadomych niż wiadomych w całej tej sprawie i oczywiście nie możemy pozwolić, aby ta sprawa została zapomniana. Będziemy na pewno ją przypominać.
No ja mam obawę, że ta sprawa sama nie da o sobie zapomnieć, niestety. Panie ambasadorze, przenieśmy się w takim razie na obok, na Ukrainę. Proszę powiedzieć, jak pan ocenia, no, wiemy o tym, że te działania ukraińskie zostały zintensyfikowane, ale wiemy też o tym, że Rosjanie jednak przez te miesiące no, bardzo umocnili swoje pozycje w niektórych miejscach. No, jeżeli wierzyć tym doniesieniom, które pojawiają się w przestrzeni publicznej, one zawsze oczywiście budzą wątpliwości. To są wielostopniowe, ciągnące się na kilometry linie obronne. No i widać, że no to, na co jeszcze jakiś czas temu mieliśmy nadzieję, ten szybki postęp i szybka kontrofensywa wojsk ukraińskich, najwyraźniej w tych okolicznościach i z tą liczbą sprzętu, którą w tej chwili Ukraina dysponuje, no chyba jest niemożliwa.
Tak, ja nie chcę oczywiście mówić, że również to, że wszystko przewidzieliśmy, ale rzeczywiście sytuacja jest inna niż miała miejsce na przełomie sierpnia, września, jeszcze może października zeszłego roku. Wówczas to siły rosyjskie goniły ostatkiem sił, szczególnie w tym wymiarze personelu, stąd sięgnięcie po tą częściową, tak zwaną częściową mobilizację. Ale przypomnijmy, że w sierpniu front rozciągał się na ponad 2 razy dłuższą odległość niż ma to miejsce dzisiaj, a był okupowany przez dwa razy mniejsze siły, przez co siły ukraińskie miały dużo większą przestrzeń do ewentualnego manewru, do ewentualnego zmylenia przeciwnika, do wykazania na przykład swojej przewagi w zakresie dowodzenia czy rozpoznania. I dzisiaj jest to dużo trudniejsze. Ten front został skrócony dzięki zwycięstwom ukraińskim na Charkowszczyźnie, także dzięki zajęciu Chersonia, ale z drugiej strony wysadzenie w powietrze tamy na Nowej Kachowce, zalanie dolnego biegu Dniepru dalej skróciło ten front, więc mamy do czynienia z taką sytuacją, w której ten front się znacznie zagęścił. W takiej sytuacji trudno jest manewrować, czasami trzeba po prostu atakować od czoła i to stawia nas w sytuacji, znaczy Ukraińców stawia w sytuacji wojny materiałowej, w której dopiero strona, która może zasypać przeciwnika większą ilością celnie rażonych pocisków, jest w stanie dokonać pewnego przełomu. Stąd to co się dzieje, nie jest tak finezyjne, jak to mieliśmy okazję oglądać na ekranach telewizorów czy komputerów we wrześniu zeszłego roku na Charkowszczyźnie, ale jest, można powiedzieć, bardziej zbliżone do tego, co działo się w okolicach Chersonia, gdzie to zwycięstwo było jednak nieco bardziej wymęczone, tak, i okupione większymi stratami. Tu trzeba być realistą. Przy czym wydaje się, że jeśli strona ukraińska znajdzie ten słabszy punkt w ugrupowaniu rosyjskim, uda się jej dokonać pewnego wyłamania w tym froncie, to wówczas efekt może być systemowy, czyli może dojść do załamania ugrupowania rosyjskiego.
Panie ambasadorze, ja pamiętam, jak wiele miesięcy temu rozmawialiśmy. Pan wówczas mówił o tym, że zresztą teraz pan też to wspomniał, że ten moment, no nazwijmy późnego lata ubiegłego roku, to było takie okno dużych możliwości. Rzeczywiście, no, mówiąc kolokwialnie, pogonienia Rosjan, a przynajmniej zadania im dużych strat i uzyskania dużo więcej niż na przestrzeni tych miesięcy zostało uzyskane. No ale widać, że to okno możliwości no, nie zostało wykorzystane i ja teraz mówię, nie zostało wykorzystane przez świat zachodni, bo chyba za długo trwały rozmowy o tym, w jaki sposób wesprzeć Ukrainę, a trzeba było szybko wspierać, żeby w ten korzystny czas się po prostu zmieścić.
Tak, gdyby nasi sojusznicy działali tak szybko jak Polska w zeszłym roku, która Polska, do pewnego stopnia Czechy również, które przekazały w szybkim tempie dużą ilość ciężkiego sprzętu, przede wszystkim setki polskich czołgów, transporterów opancerzonych, ciężkiej i nowoczesnej artylerii, które były bardzo ważne dla powodzenia ukraińskich działań na Charkowszczyźnie, w Chersoniu. Ale gdyby tego sprzętu było więcej, to rzeczywiście można było w jakiś sposób wyzyskać to powodzenie, które pojawiło się w wyniku tych operacji i tą wojnę zakończyć znacznie wcześniej. I tu niestety mści się ta przesadna czasami ostrożność naszych sojuszników, która do pewnego stopnia oczywiście jest zrozumiała, ale naszym zdaniem ona idzie zbyt daleko, bo nawet ta sytuacja z minionego weekendu pokazuje, że dla Władimira Putina językiem, który on rozumie, jest wszystkim język siły. I taki język on szanuje, język zdeterminowania, język pokazania tego, że mamy środki, że nie zawahamy się ich użyć, przekazać komuś, kto ma prawo zgodnie z prawem międzynarodowym bronić swojej suwerenności i integralności terytorialnej. No ale cóż, no musimy chyba w takim razie jako kolektywny Zachód odrabiać tę lekcję cały czas.
Panie ambasadorze, jeszcze dwie sprawy, dużo czasu nam nie zostało, ale mimo wszystko chciałam o to zapytać. Pierwsza to ukraińskie służby, ale też i przecież prezydent Zełenski mówią już o tym, że Rosjanie zakończyli albo są blisko końca zaminowania niektórych bloków elektrowni atomowej w Zaporożu. Zdaniem strony ukraińskiej przygotowują się tym samym na scenariusz Nowa Kachowka 2, tylko oczywiście w makroskali, bo to jest już zupełnie inna ranga i zupełnie inny stopień rażenia wychodzący poza państwo ukraińskie siłą rzeczy. To jest chyba dla każdego naturalne, poprzez oczywiście skażenie. Czy to jest scenariusz, który pana zdaniem, albo inaczej, czy to jest scenariusz, który należy poważnie rozważać i który jest poważnie rozważany, czy też to jest cały czas element wywierania presji na Zachód? Ja rozumiem, że to mogą być też i obie te sprawy, ale przede wszystkim interesuje mnie realność tych zdarzeń.
Musimy brać poważnie taką sytuację. Bezpieczeństwo nuklearne to jest bardzo kluczowa, żywotna sprawa dla nas wszystkich. Tak? Także tu rzeczywiście wielu aktorów na Zachodzie traktuje tę sprawę z najwyższą powagą i w stronę władz Rosji kierowane są komunikaty, w których jasno wynika, że tego typu operacja, która byłaby spowodowana przez Rosję, no spotka się jednak z konsekwencjami. To mogą być konsekwencje daleko idące. Miejmy nadzieję, że strona rosyjska na poważnie weźmie te ostrzeżenia.
I temat numer 2, czyli zbliżający się szczyt NATO w Wilnie. Czy to może być szczyt przełomu, czy też powinniśmy studzić swoje emocje, bo ta sytuacja, która jest w Europie, jest sytuacją niezwykle trudną, a Państwa członkowskie, różne państwa członkowskie Paktu Północnoatlantyckiego mają też różne spojrzenie na temat zakończenia tej sytuacji, zakończenia wojny na Ukrainie. Nie wszyscy może chcą robić wszystko, żeby ta wojna w sposób militarny zakończyła się zwycięstwem strony ukraińskiej. Być może niektórzy, i to wcale nie jacyś nieliczni, jednak szykują się na scenariusz zupełnie inny, scenariusz, który będzie scenariuszem rokowań i kosztów dla Ukrainy. I czego się możemy spodziewać?
No, w tej chwili najważniejszą sprawą dla świata zachodniego jest wsparcie tej walki Ukrainy. W tym zakresie sytuacja NATO jest nieco sytuacją takiego kota Schrödingera w jakiś sposób, który trochę jest, a trochę go nie ma. W tym sensie, że NATO formalnie nie uczestniczy we wspieraniu militarnym Ukrainy, chociaż oczywiście sojusznicy to czynią i działania NATO również pomagają tym tak ważnym partnerom Ukrainy jak Polska, żeby no właśnie móc tą operację przeprowadzać, choćby rola naszych hubów logistycznych w tym wszystkim, które są jednak osłaniane także przez wojska naszych sojuszników razem z wojskiem polskim. Więc tutaj będzie miało do czynienia, znaczy będziemy mieli do czynienia z pewną taką dosyć szczególną komunikacją, bo oczywiście będzie kwestia determinacji w dalszym wspieraniu Ukrainy, ale samo NATO jako organizacja nie będzie w tym brała bezpośrednio udziału. W sprawach wewnątrznatowskich, cóż, no mamy nadzieję, ciągle trwają dialog z władzami Turcji, także z władzami Węgier. Staramy się przekonywać, żeby doszło do ostatecznie zakończenia procesu akcesji Szwecji. No, jest ciągle nadzieja na to, że to uda się dokonać w Wilnie. No i są ważne decyzje związane z transformacją wojskową sojuszu, która znajduje się już na pewnym ukończeniu. To jest wielka transformacja, odbudowujemy zdolność sojuszu do kierowania kolektywną obroną, planowania kolektywnej obrony, także planowania sił i podporządkowania tych sił właśnie, które w czasie pokoju będą wspólnie ćwiczyć, będą wiedziały, gdzie mają być użyte do obrony terytorium sojuszu. Na tym szczycie zapadną ważne decyzje związane właśnie z tą transformacją wojskową sojuszu.
Bardzo serdecznie dziękuję. Pan ambasador Tomasz Szatkowski, ambasador Rzeczpospolitej Polskiej przy NATO, był gościem Telewizji Republika. Serdecznie dziękuję, panie ambasadorze, i serdecznie pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, za chwilę w naszym programie komentatorzy pani Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska, Marek Jakubiak.
Pozdrawiam.
Będziemy rozmawiać na temat między innymi pana Manfreda Webera, który już widzi siebie jako część przyszłego rządu Rzeczpospolitej Polskiej, nie Republiki Federalnej Niemiec, ale to dosłownie za moment.